Proszę z wnioskiem formalnym pan poseł Jarosław Gromadzki. Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Ostatnimi czasy dochodzą do mnie coraz częściej informacje dotyczące fałszerstwa wyborczego, które się w tym momencie odbywa. Dotyczy ono głównie największych partii politycznych. Złodzieje z Wiejskiej!
Nie, nie, nie.
Co wam uczynił Komitet Wyborczy Zbigniewa Stonogi, że nie chcecie zarejestrować jego list, łamiąc przy tym prawo i konstytucję?
Bardzo proszę o spokój na sali, a ja chciałam od pana posła usłyszeć wniosek formalny.
Poza tym posłuchajcie sami.
Bardzo proszę o spokój.
Będzie w internecie.
Panie i panowie, ostatnie posiedzenie, trochę spokoju, naprawdę.
Pani Marszałek,
Proszę, ale proszę wniosek formalny, panie pośle.
w powyższym wnoszę o przerwę i zwołanie Konwentu Seniorów, tak aby Wysoka Izba zajęła stanowisko w tej sprawie i zarządziła ponowne liczenie wszystkich głosów poparcia wszystkich opcji politycznych, nawet tu na tej sali znajdujących się, aby wykazać fałszerstwo wyborcze na dotąd na niespotykaną skalę.
Panie pośle, oskarżanie o fałszerstwo jest bardzo poważną sprawą, więc proszę się zastanowić, czy może pan oskarżać i czy ma pan na to dowody, bo to jest oszczerstwo.
Ewentualnie są nagrania z komisji wyborczych.
Że komis...
Są przykłady różnej...
Panie pośle, jeżeli ma pan dowody, że zostało popełnione przestępstwo, proszę zgłosić wniosek do y, prokuratury to i bardzo panu dziękuję, to nie jest wniosek formalny.
Pani Marszałek, ja, ja wnoszę tylko o wniosek formalny, żeby zrobić przerwę, zwołać Konwent Seniorów, aby ta Izba mogła się zapoznać ze sprawą i rozstrzygnąć ją.
Ale to nie jest zadanie dla Wysokiej Izby. Bardzo panu posłowi dziękuję.
W tym momencie jest gwałcona podstawowa zasada demokracji. Niedopuszczenie do głosu obywateli. Nasi wyborcy nie mają prawa wypowiedzenia się w tym momencie.
Pan może w imieniu swoich wyborców się wypowiadać, ta wolność została panu zagwarantowana.
Siadaj!
Bardzo proszę o spokój.
Panie pośle!
Panie pośle, czekam na wniosek formalny.
Ja nie zejdę stąd, póki nie zostanie podjęta ta uchwała.
Panie pośle, przede wszystkim nie będzie konwentu seniorów, to jest, nie jest przedmiot do, dla konwentu seniorów. Proszę zająć miejsce, bo będę musiała wykluczyć pana z obrad Sejmu.
A kto...
Bardzo pana proszę o zajęcie miejsca.
Pani Marszałek, sądy nie wykonują swojej pracy.
Panie pośle, proszę zejść ze, z mównicy.
Panie pośle.
Jestem wybrany w wyborach na Sejm.
No jest pan.
Jestem reprezentantem społecznym ludu.
Tak. Tak.
I nie będę stał z boku, kiedy są łamane prawa demokratyczne.
Ale jesteśmy na sali obrad i jeżeli uważa pan, że gdzieś zostało naruszone prawo, proszę skierować wniosek do prokuratury i proszę zająć miejsce.
A gdzie mam zainterweniować? W sądzie? Wszyscy doskonale wiedzą, jak działają sądy i prokuratury. Tak wam się gdzieś spieszy? Panie pośle Niesiołowski,
Po raz ostatni przywołuję pana do porządku i rozpocznę procedurę wykluczenia pana z obrad w dniu dzisiejszym.
pan mnie nazywa wariatem?
Bardzo proszę zejść z mównicy.
Ta izba nie będzie miała prawa po wyborach, bo nie będzie z, o, z mandatu ludu.
Przerwę. Pięć minut.
Ja nie odejdę.
Trudno. Wznawiam obrady. Panie pośle, bardzo proszę o zajęcie miejsca.
Pani marszałek,
Panie pośle, zwracam panu uwagę, że zakłóca pan obrady Sejmu.
chcę, żeby ta izba się obudziła i zrozumiała, co robi.
Panie pośle, na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp trzeci regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i bardzo proszę o zajęcie miejsca.
Pani marszałek, byłem świadkiem na tej trybunie, kiedy ministrowie mówią nieprawdę.
Panie pośle, na, Panie pośle, na podstawie artykułu sto siedemdziesiątego piątego ustęp czwarty regulaminu Sejmu przywołuję pana do porządku i nie stwierdzam, że uniemożliwia pan prowadzenie obrad Sejmu.
Kiedy posłowie naginają fakty. Na komisjach nie dopuszcza się strony społecznej do głosu. A na domiar złego prezydent podpisuje niewłaściwą ustawę, która wyszła z tej izby. Co to ma być?
Panie pośle, pan nadal uniemożliwia prowadzenie obrad Sejmu na podstawie,
To jest wszystko na nagraniach sejmowych, dostępne na stronach. Co wy tu robicie?
na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp piąty podejmuję decyzję o wykluczeniu pana z posiedzenia Sejmu. Zgodnie z regulaminem Sejmu proszę opuścić salę posiedzeń. Proszę opuścić salę posiedzeń.
Ja w tym momencie bronię
Zarządzam przerwę w obradach Sejmu do godziny dziesiątej. Bardzo państwa przepraszam.
Nie Stonoga. Stonoga. Widać Stonoga, bo się trzyma. Bo chcemy troszkę zobaczyć przynajmniej. Nie będziemy nagrywać.
Nie zejdę stąd, póki nie zostanie podjęta ta uchwała. Ja nie odejdę! Nie zejdę stąd, póki nie zostanie podjęta ta uchwała. Ja nie odejdę!